Nazywam się Małgosia Kozłowska i zapraszam Was na quiz balonowy. <laughs> Ale śmieszne. Rzecz, bez której nie wychodzisz z domu. Telefon. <laughs> Jezus Maria. Pierwsza piosenka, która przychodzi mi do głowy. Miłość w Portofino. Nie wiem czemu. <laughs> Ulubiona postać z bajki. Mulan. Oj. Pierwszy dzień na planie Papierów na szczęście wspominam bardzo pozytywnie. Było super, ekstra ekipa, fajna scena. Było super. <laughs> To może po drugiej stronie? Marzenie, które się spełniło. Wyjazd do Los Angeles. Film, który możesz oglądać bez końca. Harry Potter. <laughs> Harry Potter i Czara Ognia. <laughs> To co? To ta strona? Teatr czy plan filmowy? A, najgorzej. Najgorzej. No nie umiem wybrać, ale... Chyba plan filmowy? <laughs> Popisowe danie. <laughs> Wegetariański, rozgrzewający dal indyjski. Wymarzony wokalny duet. No, ja i Michael Bublé. <laughs> Najbardziej wstydliwe wspomnienie z castingu? O, wow! Chyba mi się nie zdarzyło. Ale trochę się czułam niezręcznie, jak byłam na castingu do takiego teledysku i musiałam zatańczyć, tak mocno zatańczyć i musiałam tak machać głową i rękami. Czułam się lekko zażenowana, jak to zrobiłam, ale okazało się, że zrobiłam to na tyle dobrze, że mnie wzięli. <laughs> Ale czułam się faktycznie tak dziwnie, niezręcznie. Koniec! <laughs> Dziękuję bardzo.